Witamy w ArcelorMittal Park w Sosnowcu. Przed nami mecz Rakowa Częstochowa z FC Kopenhaga, czwarta runda eliminacji Ligi Mistrzów. Dziś spotykamy się na konferencji prasowej, która poprzedzi to spotkanie. Dzisiejsza konferencja będzie tłumaczona na język duński, także oczywiście na język polski, podobnie jak ta, która odbędzie się tutaj wieczorem o 20:30. Dzisiaj są z nami trener Dawid Szwarga i zawodnik Fabian Piasecki. Najpierw poprosimy każdego z nich o przedstawienie swojej opinii przed tym spotkaniem, a później będzie czas na zadawanie pytań. I have one question, if there are any Danish journalists. Okay. Thank you. Trenerze, możemy zaczynać. Nie.
Dzień dobry. Za nami już 6 meczów w eliminacjach Ligi Mistrzów. Do tej pory nasza kampania w tych rozgrywkach europejskich jest udana. Nawet jeżeli mieliśmy trudności, to potrafiliśmy te trudności przezwyciężyć i liczę, że podobnie będzie jutro. Na pewno Kopenhaga jest zespołem, który potrafi dominować, który potrafi kreować sytuacje, ale my doskonale wiemy, jak się temu przeciwstawić. Niewątpliwie jutrzejszym faworytem będzie drużyna z Danii, ale my nie w roli faworyta również dobrze się czujemy. Będziemy mieć, jestem przekonany o tym, swoje sytuacje w tym meczu. Będziemy mieć swój sposób, jak ten mecz rozegrać i wierzę głęboko w to, że zawodnicy wdrożą plan w życie, a przy okazji pokażą swoje umiejętności, swoją jakość, dzięki czemu będziemy się po meczu w Sosnowcu tym razem, a nie w Częstochowie cieszyć. Dziękuję.
Goddag. Vi har haft seks kampe i kvalifikationsrunden, og vi har haft hårde tider, men vi har bestået. Og vi ved godt, at FC København, de kan være dominerende. De spiller kreativt, men vi har vores idéer, hvordan vi kan imodstå deres angreb. Og jeg håber og tror på, at vi kan overvinde, ja, favoritholdet, som er FC København.
Dzień dobry. Co ja mogę dużo dodać? No, każdy z nas tutaj gra o swoje marzenia, niektórzy nawet o takich meczach nie marzyli, także mam nadzieję, że jutro zagramy z wielką pasją, determinacją i w tym dwumeczu będziemy zespołem lepszym, a przede wszystkim zespołem, który przejdzie do fazy grupowej. Także na tym się skupiamy i jesteśmy na pewno dobrze przygotowani do tego dwumeczu.
<clears throat> Det er som en drøm gået i opfyldelse for mange af os. Det er første gang, at vi spiller om kvalifikation til slutspillet i Champions League. Vi tror på, at vi kan slå København i morgen. Vi vil i hvert fald gøre vores bedste. Og ja, så må vi se, hvad lykken bringer.
I dziękujemy za te dwie opinie. Teraz przejdziemy do pytań z sali. Poprosimy o podniesienie ręki. Dzisiaj mamy mikrofony tylko za stołem, ale jeżeli ktoś ma pytanie, prosimy o podniesienie. Mateusz Mika.
Dzień dobry trenerze. Pytanie do trenera właśnie o stan kadrowy. Trochę tych urazów jest i pewnie też jeszcze jakiś ślad zmęczenia po meczu na Cyprze. Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole? Czy być może ktoś wrócił do pańskiej dyspozycji?
Situationen i Raków ser sådan ud, at de har mange tilskadekomne, og hvordan vil Raków nu stå imod København med så mange tilskadekomne?
Nasza sytuacja kadrowa się wyjaśni dopiero jutro. Jesteśmy cały czas w trakcie pracy z zawodnikami, którzy mają mikrourazy, żeby byli gotowi do jutrzejszego spotkania. Do pełnej sprawności, co doskonale widzieliście w ostatnim meczu, wrócił już i Adnan, i Milan Rundić. Natomiast co będzie z pozostałą grupą zawodników, takimi graczami jak John, Zori, no to okaże się tak naprawdę dopiero w dniu meczu.
Vi har mange mikro tilskadekomne, eller mikroskader. Nu må vi se, hvordan det ser ud i morgen. Vi arbejder stadig på at få Zordi og så et par andre spillere på benene igen. Men som I kunne se i vores sidste kamp, Rodnic, han er klar, så vi håber, at vi har flere spillere til rådighed i morgen.
To ja dopytam, panie trenerze, o Zorana Senicia. Jak duże jest ryzyko, że jego dzisiaj, jutro nie zobaczymy na boisku? A druga sprawa, gdyby pan miał porównać Kopenhagę do Arisu czy Karabachu, mówię o skali trudności i o sposobie grania rywala.
Hvordan ser situationen med Arsenic ud, om han kommer tilbage i morgen? Og så vil jeg også gerne spørge, hvordan vil du sammenligne FC København med jeres to tidligere modstandere, Karabach og Arsenic?
Aris.
Aris.
Nie chciałbym procentowo tego określać. Nie jestem lekarzem. Robimy wszystko, żeby Zori był gotowy i żeby był w stanie zagrać. Jeżeli chodzi o naszego najbliższego rywala, na pewno jest to drużyna, która bardzo dobrze potrafi grać w trzeciej tercji, potrafi grać kombinacyjnie. Każdy zawodnik ofensywny, u każdego zawodnika ofensywnego widać jakość, zarówno jeżeli chodzi o działania techniczne, piłkarskie, jak i taktyczne, rozumienie gry, co w którym momencie zrobić w trzeciej tercji, żeby sytuację wykreować. Natomiast my też wiemy, co zrobić, żeby się temu przeciwstawić, jak się zachować w obronie niskiej, jak się zachowywać indywidualnie, żeby te sytuacje rywala, żeby tych sytuacji rywala było jak najmniej. Na pewno jest to drużyna, która potrafi zarówno grać w budowaniu niskim, wciągnąć rywala i w odpowiednim momencie zagrać w przestrzeń, jak i grać bezpośrednio długim podaniem, czy to przez bramkarza, czy od stoperów, czyli potrafią na dwa sposoby kreować sytuację, czy długim podaniem, grą bezpośrednią, ale również grą kombinacyjną, zwłaszcza w okolicach naszej bramki. Jeżeli chodzi o jakieś minusy, no to oczywiście takowe też dostrzegamy. Jak każda drużyna mają elementy, które będziemy chcieli wykorzystać, no ale na tej konferencji prasowej nie będę chciał o tym mówić.
Jeg vil ikke gå ind på, hvor stor der er procent chance for, at vores spillere kommer tilbage. Dem, der er til skadekommende, det må vi se i morgen. Men hvad vedrører FC København, så ved vi, at de har et godt pasningsspil. De spiller også direkte. De er meget forudsigelige. Men vi ved til gengæld også, hvordan vi kan stå imod deres angreb. Uanset hvordan de nu ser ud i sidste banehalvdel.
Poprosimy o kolejne pytania. Jarosław Tomczyk.
Panie trenerze, moje pytanie takie może bardziej trochę prywatne nawet. 21 sierpnia, czas wakacji, a za panem i za drużyną już 6 meczów pucharowych, 4 ligowe, czyli razem 10, czas bardzo intensywny, do tego logistyka. I tak się zastanawiałem, wczoraj była niedziela, czy znajduje pan czasem czas, no żeby przez 2 godziny nie myśleć o Kopenhadze, o Rakowie, nie wiem, pójść na spacer, zobaczyć jakiś film. W jaki sposób pan się jest w stanie oderwać, czy jest pan się w ogóle w stanie oderwać od myślenia o Lidze Mistrzów w tym momencie?
Mit spørgsmål er meget privat. Jeg vil egentlig bare spørge om, set på jeres tidsplan med logistikken og den polske liga er også gået i gang. Hvordan ser det ud med sådan helt privatmæssigt? Har du overhovedet 2 timer, hvor du ikke tænker på fodbold og FC København?
Wydaje mi się, że to pytanie zostało zadane przez moją narzeczoną, pana ustami. To jest oczywiście dobre pytanie, na które można bardzo szeroko odpowiedzieć. Ja generalnie nie wierzę w work-life balance. Uważam, że w każdym zawodzie, jeżeli chce się coś osiągnąć, to w pewnym momencie po prostu z pasją trzeba wykonywać swoją pracę. Dla mnie to nie jest problem, że zagraliśmy już 11 meczów, bo jeszcze Superpuchar Polski w tak krótkim czasie. Cieszę się z tym. Od początku, będąc trenerem Rakowa, zakładałem, że nawet w sytuacjach trudnych, nawet w sytuacjach po porażkach, czy w sytuacjach niezależnych do końca od nas, czyli na przykład kontuzji, taka radość z procesu i z faktu, że tutaj jesteśmy w tym miejscu, będzie ode mnie biła i takie założenie mam, aby to utrzymać. Czy znajduje się czas na film? No wczoraj wygrała Liga Plus Ekstra z filmem.
Det er et spørgsmål, som min kæreste også har stillet mig. Men nej, jeg tænker hele tiden på fodbold. Jeg tror ikke på work-life balance. Vi har haft den polske superpokal, som vi har spillet. Vi har spillet 11 kampe nu, og jeg er glad for, at vi er her. Så vi nyder det, så længe det varer.
Proszę, proszę się przedstawić, jeżeli można.
Wielczy z Polskiej Agencji Prasowej. Mam pytanie takie, bo gracie u siebie, ale jednak no, nie do końca, tak? Musicie się przyzwyczaić do tego stadionu pewnie na dłużej, na te puchary. Czy to jest jakiś, pan uważa, problem, że z kibicami swoimi oczywiście w komplecie, ale jednak nie w Częstochowie?
Nu spiller I på hjemmebane, men dog ikke helt, for I spiller ikke i Częstochowa, men i Sosnowiec. Og jeg vil bare gerne spørge, om det har en indflydelse på jeres spil, om I føler hjemmebanefordelen.
U siebie jesteśmy naprawdę bardzo mocną drużyną w Częstochowie, co pokazują i poprzednie rozgrywki, i obecne. Natomiast zrobimy wszystko, żeby się do spotkania w Sosnowcu jak najszybciej zaadoptować. Oczywiście to nie jest granie to samo, co u nas w domu. Natomiast również dostrzegamy plusy tego spotkania, grając tutaj w Sosnowcu, jak choćby pojemność stadionu. Liczymy na to, że pomimo faktu, że nie będziemy grać w swoim mieście, to ilość kibiców zrekompensuje ten brak i swoim dopingiem doprowadzą do tego, że nie będziemy odczuwać aż takiej różnicy.
Nuværende sæson og sidste sæson har vist, at vi er meget stærke på hjemmebane. Og det faktum, at vi nu ikke spiller helt på vores hjemmebane, nemlig Sosnowiec, så håber vi stadig, at der kommer rigtig mange af vores tilskuere, og de vil være vores stolte mand og give os kampgejst i morgen.
Skal jeg bare sige spørgsmålet på dansk, og så oversætter du?
Det kan du sagtens.
Ja, perfekt. FC København kommer jo ikke til at have nogen udebanefans med. Det har de jo fået et forbud mod af UEFA. Er det noget, I ser som en fordel i forhold til morgendagens kamp?
A więc tak, żadnych kibiców FC Kopenhagi nie będzie na jutrzejszym meczu, bo mają zakaz. I teraz jak widzicie, jaki to będzie miało wpływ na mecz?
To jest ostatnia rzecz, nad jaką się zastanawiałem, szczerze mówiąc, przygotowując się do tego meczu. Trener, jeżeli chce przygotować dobrze zespół, musi myśleć o rywalu, o przeciwniku, o tym, jakie swoje zasady modelowe chce wyeksponować w związku z tym, jak gra rywal, o tym, jak chcemy logistycznie rozegrać przyjazd do Sosnowca, w jakim miejscu spać, jaki trening przeprowadzić, więc dużo rzeczy jest do wykonania, żeby przygotować zespół do spotkania i nad tą rzeczą, nad którą nie mamy wpływu, to jest poza nami, nad tym się w ogóle nie zastanawiamy.
Det er ikke noget, vi tænker på overhovedet. Vi har så mange andre forskellige ting, som vi tænker på, om det er taktik, om det er logistikken, hvor vi skal sove i hvilket hotel, og så videre, og så videre. Så nej, det er faktisk sidste tanke, vi har.
Poprosimy o kolejne pytania. Może jakieś pytanie do Fabiana?
Ja mam do Fabiana właśnie, bo w przerwie tego poprzedniego meczu na Cyprze, kiedy w telewizji się pan wypowiadał, wyglądał pan na człowieka, który nie dotrwał do końca tego meczu i sam pan to przyznał, że jest ciężko.
Proszę.
Jak sobie pan, a może też drużyna radzicie z tym, że jednak no jest to potężna dawka grania i to w różnych warunkach?
Under sidste kamp, der så du helt udmattet ud. Og det er også helt forståeligt, at når I har så mange kampe allerede inde i sæsonen efter jer. Men hvordan vil det, tror du, at det har indflydelse på din indsats i morgen?
No jak widać, chyba dobrze sobie radzimy, bo tych meczy jest dużo, a kontuzji jest mało też. Każdy mecz gramy na niezłej intensywności. Co do tego meczu z Arisem, no to tam jednak klimat trochę miał wpływ na moją wypowiedź w przerwie i to gdzieś w jakich warunkach graliśmy spowodowało, że wyglądałem w przerwie jak wyglądałem, ale myślę, że dobra praca fizjoterapeutów w przerwie i jeszcze kilka minut w drugiej połowie udało się dograć.
Selvfølgelig har de mange kampe indflydelse på vores indsats, og specielt på mig kunne det ses. Jeg tror faktisk også, at varmen på Cypern har gjort sit, at jeg så udmattet ud i halvlegen. Men vores fysioterapeuter har gjort en god indsats, så vi er helt klar.
Drodzy Państwo, mamy jeszcze czas tylko na ostatnie pytanie, chociaż widzę, że jeszcze rąk kilka uniesionych w górze, ale niestety za chwilę zaczynamy trening. To może, no dobrze, zróbmy dwa. Proszę. Śmiało.
Ja? Ja nie miałem pytania, ale
Aha, myślałem, że ta ręka tak, <laughs> rozumiem, że pozdrowienie to było.
Nie, nie, nie. Mogę zapytać pana Fabiana, bo pan już grał tutaj w Sosnowcu, chociaż nie na tym obiekcie, to pan trochę się będzie czuł bardziej jak u siebie niż cały Raków, prawda?
No, można tak powiedzieć. Mam nadzieję, że powietrze w Sosnowcu się nie zmieniło i będzie mi dopisywać tak, jak mi dopisywało kilka lat temu, jak tutaj byłem, także na to liczę. No, co prawda stadion inny, piękny, no i cieszę się, że mogę tutaj wrócić.
Spørgsmålet var til Fabian Piasecki, og han har en fortid her i Sosnowiec, og ja, han føler sig helt på hjemmebane, og så vidt luften er den samme, som den var tidligere, jamen, så går han ud fra, at han vil stadig føle sig hjemme i morgen.
Ok, last question, ostatnie pytanie. Mateusz?
Jeszcze chciałem wrócić do meczu na Cyprze, panie trenerze, bo to, co Fabian mówi, w pierwszej połowie nie tylko Fabian wyglądał na takiego zawodnika, który zaraz wyzionie ducha. Jak wy to zrobiliście, że jednak w drugiej połowie ta drużyna no, złapała trochę tego tlenu i wyglądała jednak lepiej niż w pierwszej połowie?
Sidste kamp på Cypern mod Aris, der så, hvordan gjorde I det, at I fik en ny kampgejst i anden halvleg og gik hen og vandt kampen?
Uważam, że tutaj była przede wszystkim dobra praca zawodników nad własnym poziomem zmęczenia, takie zarządzanie sobą w sytuacji trudnej, jak zareaguje na pierwszy ból, jak zareaguje na pierwsze zmęczenie, jak na to odpowiemy, co teraz zrobimy, czy jednak ulegniemy temu, czy nie. Wykonam dobrą pracę w przerwie i przygotuję się do tego, aby w drugich 45 minutach podkręcić jeszcze intensywność, wrócić na dobre obroty. Każdy zawodnik tak naprawdę indywidualnie musi do tego odpowiednio podejść i znaleźć taką swoją procedurę, co zrobić w przerwie meczu w takich warunkach, żeby doprowadzić się do stanu używalności. Więc nie chciałbym tutaj wskazywać jednego elementu. Cieszę się, że drużyna jest tak mocna mentalnie, że nawet w sytuacji po pierwszej połowie, gdzie nie byliśmy do końca usatysfakcjonowani z naszego sposobu gry, byliśmy w stanie odpowiedzieć w drugich 45 minutach dużo lepszą i organizacją gry, i zachowaniami indywidualnymi i w ataku, i w obronie.
Jeg vil mene, at det er først og fremmest spillernes egen fortjeneste, at de har kunne finde det mentale styrke og overvinde omstændighederne. Alle ved godt, hvor vigtig en kamp det var, og hvor vigtig en kamp det er i morgen. Og det er en meget individuelle ting, som hver og især fodboldspiller har at gøre med, og det må de simpelthen bare tage op.
Drodzy Państwo, nasza konferencja dobiegła końca. Musimy rozpoczynać za moment trening. Zapraszamy dziennikarzy prasowych na sektor prasowy, a fotografów tutaj na dół. Skręca się tutaj w prawo, jest bardzo łatwe dojście do poziomu murawy, a wieczorem o 20:30 konferencja prasowa drużyny FC Kopenhaga. Dziękujemy.
Dziękuję.